Cześć wszystkim, witam serdecznie. Dzisiaj omówimy sobie nowe wyzwania, które właśnie weszły do gry. Pokażę wam, który to jest oczywiście tydzień. Jest to tutaj wyzwanie Zabawa w chowanego. No i to jest ten tydzień. No i pierwsze zadanie to jest zbierz 500 sztuk drewna, 400 kamienia i 300 metalu. Jak zrobić to zadanie? Zadanie jest bardzo proste. Dlaczego? Dlatego, że nie musimy zrobić tego w jednym meczu. Jednak ja postaram się wam pokazać mniej więcej, jak zrobić to jak najszybciej, żebyście nie musieli się męczyć. Ja po prostu polecam na przykład właśnie paskudną przystań, bo tutaj mamy dużo materiału różnego rodzaju. Tutaj taki protip, żebyście weszli na naparzankę, bądź na przykład arenę, dlatego że tutaj jest zboostowane zdobywanie materiałów. No i teraz pokażę wam pokrótce, jak szybko właśnie sobie można nafarmić tych maców. Jak widzicie, tutaj praktycznie wszystko daje jakieś w miarę spoko ilości tych materiałów. Także naprawdę szybko tutaj idzie, jak widzicie, tutaj kontenery też dają spoko, ale żeby jeszcze szybciej zdobywać, to polecam właśnie te siatki rozwalać, bo one dają chyba najwięcej metalu. Także zadanko jest właśnie, jak widzicie, w miarę spoko i można je naprawdę wykonać w jednym meczu. I właśnie ja pokazuję tą lokację, dlatego że według mnie jest chyba najlepszą lokacją, bo wydaje mi się, że najszybciej tutaj zdobędzie. Jak widzicie, 300 metalu ja już będę miał praktycznie. Także wystarczy sobie nekad te murki też poniszczyć coś, bo one też dają dużo. Jak widzicie, jeden murek daje około tutaj prawie 30 metalu, więc naprawdę spoko to, znaczy 30 kamienia, więc naprawdę spoko to się prezentuje. Ja oczywiście przypomnę o subskrypcji kanału, jeśli wam pomogłem. Postaram się dzisiaj nagrać wszystkie wyzwanka, żebyście właśnie mieli jak najszybciej do zrobienia. No i możecie napisać, który level karnetu wy macie. Ja oczywiście zachęcam właśnie do zostawienia suba. Jak macie pytania, to piszcie w komentarzach. No i oczywiście pamiętajcie, żeby użyć mojego kodu twórcy, jeśli chcecie wesprzeć kanał, będę mega wdzięczny. No i myślę, że jak widzicie, to lokacja jest spoko, możecie ocenić, bo jak widzicie, że mam praktycznie już prawie full wszystkiego, jeszcze tylko drewno. Drewno pokażę, gdzie zdobyć. Drewno zdobywamy z tych palet, dlatego że z tego idzie najszybciej, bo jak zobaczcie, z takiej jednej palety naprawdę można bardzo dużo zdobyć, więc o, ja sobie tutaj to jeszcze poniszczę wszystko, żebyście po prostu mieli na odcinku, że naprawdę to nie jest fake jakiś, tylko można sobie w miarę tutaj łatwo zrobić to zadanie, no bo po co nekad tam odkładać to, jak można właśnie sobie tak na speedzie zrobić. O, tutaj do tego magazynu też możemy sobie wejść i teraz podliczymy mniej więcej ile, o, drewno mamy, jeszcze kamienia chyba 40, czy tam 30 i pokażę wam mniej więcej, ile mi to zajęło. Dobra, jak widzicie, wszystko ja mam, 500 drewna, 400 kamienia, 300 metalu i zajęło mi to, uwaga, niecałe 3 minuty, więc jak widzicie, myślę, że lokacja dobra. Ja wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i wam pomogłem. Tu na tyle, dzięki, trzymajcie się, siema!